Jestem właśnie w Wiedniu i korzystając ze sposobności postanowiłem, że może nagram krótki odcinek o wiedeńskim metrze na kanał, który jest martwy, by the way. No, wiedeńskie metro jest jednym ze starszych w Europie tak naprawdę. Jeśli weźmiemy pod uwagę to, że jest połączone z systemem S-Bahn, działa już od ponad 100 lat. No i jest również ciekawe z tego względu, że niektóre linie metra są oparte właśnie na systemie tramwajów i kolei podmiejskich, a niektóre były budowane całkowicie od nowa. Jest również kilka innych ciekawostek, tak więc zapraszam. Jestem teraz przy stacji metra Schottenring, która jest jedną ze starszych stacji metra w Wiedniu. Leży ona na linii U4, która właściwie pomimo swojej numeracji jest najstarszą, pierwszą otwartą, działającą linią metra w Wiedniu. To jest jedna z ciekawostek, że podczas planowania linii metra w zasadzie sugerowano się nie wiadomo czym, nie wiadomo jeszcze, w jakiej kolejności będą otwierane działające linie, tak więc wyszło na to, że linia U4 jest najstarsza. Komunikacja w Wiedniu jest bardzo dobrze pomyślana, w wielu miejscach właśnie można łatwo się przesiąść do tramwajów, tak jak tutaj, lub do innych linii. W Wiedniu, jeśli mamy takie przystanki jak właśnie Schottenring, gdzie mamy linię zarówno U2, jak i U4, no to każda z tych linii ma swój oddzielny peron. Nie ma takiej sytuacji, że pociągi różnych linii wjeżdżają na ten sam peron. Bilety można kupować w wielu językach, ale pomimo tego, że rzeczywiście jest duży wybór, nie ma języka polskiego. Co do biletów, to całkiem wygodną opcją jest bilet tygodniowy, który zaczyna się od poniedziałku w danym tygodniu, no kosztuje 17 euro z hakiem. Można również wybrać bilety na 24, 48 lub 72 godziny, z tym, że na przykład bilet na 72 godziny kosztuje tyle samo co tygodniowy, więc to trzeba się zastanowić, co się bardziej opłaca. Pojedynczy przejazd kosztuje prawie 2,5 euro. Schottenring jest najgłębszą stacją w wiedeńskim metrze i tutaj właśnie możemy zobaczyć, że wejścia na tę stację znajdują się po obu stronach kanału Dunajskiego.
Teraz wjeżdżam na peron stacji U4 Schottenring. Różnego typu perony można spotkać w Wiedniu, albo są to takie wyspy, jak to na większej stacji linii M1 ma miejsce w Warszawie, no ale są i takie stacje, na które się wysiada po obu stronach. No to mocno zależy też od tego, czy dana stacja była kiedyś oparta na przystanku tramwajowym, czy była budowana całkowicie od zera.
Pierwsze koncepcje budowy wiedeńskiego metra pojawiły się pod koniec XIX wieku, kiedy to została zaplanowana sieć kolei miejskich. Początkowo linie jeździły w trakcji parowej, zaś w latach 20. XX wieku zmieniono tzw. Premetro na trakcję elektryczną. Premetro to system transportu publicznego, będący czymś pomiędzy tramwajem a metrem. Premetro kursuje po bezkolizyjnych trasach, które często przygotowywane są do przebudowy na metro z prawdziwego zdarzenia.
Jednak najczęściej tak się nie dzieje.
Koncept ten znany jest na całym świecie, np. w Brukseli, w Krakowie czy w Poznaniu, w formie szybkiego tramwaju. Od 1976 roku sieć była przebudowywana na metro i w 1989 roku ostatecznie doprowadzono do wcielenia kolei miejskich do systemu metra. Dlatego też najstarsze powstałe linie U1, U2 i U4 poruszają się częściowo lub w całości w tunelach nieprzypominających standardem współczesnych linii metra. Wspomniana już wcześniej nietypowa numeracja linii metra pochodzi z lat 1966-1973, kiedy to nadano liniom numery według powstałego planu. Przez długi czas brakowało linii metra U3, co związane było z różnymi priorytetami budowy sieci metra, jednakże linia U3 powstała jedynie z niewielkimi zmianami w stosunku do pierwotnego projektu. Linia U5 jest obecnie w budowie. Z tego powodu czas na zobaczenie na własne oczy nietypowej numeracji z brakującą piątką jest ograniczony. Nowa linia U5 na odcinku Karlsplatz-Rathaus zastąpi przejeżdżającą tą trasą linię U2, a dalej zostanie poprowadzona do stacji Frankhplatz. W dalszej kolejności planowana jest rozbudowa linii U5 w obydwu kierunkach. Linia U2 będzie natomiast od ratusza kontynuowała swoją trasę do stacji Matzleinsdorfer Platz, a później do Wienerberg. Ciekawa jest również linia U6, która została w 1989 roku przemianowana na metro z linii szybkiego tramwaju. Z tego powodu jest ona prowadzona głównie po powierzchni, a nie w tunelach. Wiedeńczycy często żartują na temat linii metra U6. Jest ona znienawidzona, gdyż mieszkańcy często twierdzą, że na linii można poczuć smród, a brązowy kolor bardzo dobrze pasuje do tej linii, gdyż jest ona górą. W praktyce linia U6 jest po prostu znacznie różna od pozostałych, a niektóre stacje znajdujące się na powierzchni są bardzo ładne.